To jak, panie sędzio, jak się dzisiaj sędziuje w taką pogodę?
No nie jest łatwo sędziować taką pogodę, ale mimo wszystko z pasji, którą jest piłka nożna, uważam, że jest to przyjemność dla mnie.
Jak trener ocenia y, rozgrywki na Jomie?
E, rozgrywki oceniam bardzo pozytywnie. No tak naprawdę dzieciaki e, dzięki tym rozgrywkom gdzieś się rozwijają, mogą się zmierzyć z e, rówieśnikami na podobnym poziomie, więc e, myślę, że to jest dla nich super frajda i, i dużo nauki.
Dobra dziewczyny, y, to jaki jest najlepszy klub i dlaczego to jest Gedania?
Bo tak. Bo ma dobry program treningowy.
Kto, odpo- kto odpowie na to pytanie ciężkie?
E, Gedania jest najlepsza, bo jest najlepsza i tyle. Ma dobry program treningowy.
O, super.
I mamy fajnych trenerów. Tak, I dobrych zawodników.
No i to są argumenty. A teraz y, jak się gra na Jomie?
Super. Dobrze. Super. Ale zimno. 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 Pogoda mogła być ładniejsza. Co wy gadacie, Afryka?
No dobra, to y, jaka jest najlepsza drużyna i dlaczego to jest Jaguar Gdańsk?
Oczywiście, że Jaguar Gdańsk i zawsze Jaguar Gdańsk.
Okej, a jak się podoba na rozgrywkach? Dużo emocji czy, czy jak tam?
Bardzo dużo emocji. Dzieciaki świetnie sobie dają radę, więc naprawdę super.
I nam się bardzo podoba, mamy tam swojego zawodnika Olka Zająca i na niego stawiamy. Wiemy, że jest dobry i czekamy na bramki i dobre asysty.
Aha, no dobrze, a pogoda jak tam?
Nie ma złej pogody, są tylko źle dobrane ciuchy, więc dajemy radę.
Dokładnie.
Pięknie, dziękuję. Ta puenta była idealna.
Dziękujemy.
<laughs> No to jak oceniasz ten mecz?
Bardzo dobrze.
Jesteś zadowolony z wyniku?
Tak.
Tak? A jak ci się gra tutaj, na tych boiskach?
Tak. Dobrze.
Okej, a teraz najważniejsze i najtrudniejsze pytanie. Jaki jest najlepszy klub i dlaczego jest to Escola?
Nie wiem.
E, a jak e, gra się wam tutaj na boiskach Jomy?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Okej, a jak wam idzie generalnie w lidze?
Dobrze.
Tak? Co panią sprowadza z tak daleka generalnie tutaj?
Z tak daleka, wiem. Z Tczewa przyjechałam z małżonkiem i synem kibicować, bo młody właśnie występuje na zgrupowaniu ze swoim całym zespołem. No i trzymamy kciuki tutaj, żeby wszystko było.
I jak się, jak się ogląda rozgrywki generalnie?
No przyjechaliśmy tu w zasadzie pierwszy raz, tak?
A jak, jak pierwsze wrażenia?
Fajnie, fajnie, tylko trochę zimno, ale atmosfera gorąca, także yy, będzie dobrze.
Dobra, ostatnie pytanie. Jaki jest najlepszy klub i dlaczego jest to M K S Gryf Tczew?
No wiadomo, to jest najlepszy klub, tak? Występują tam fajni chłopacy, którzy z całym sercem, zaangażowaniem pną do przodu i wygrywamy.
Bardzo serdecznie dziękuję. Dlaczego Olimpia Elbląg, przyjeżdżająca w sumie z daleka, przyjeżdża akurat na Ligę JomaFive?
Eee, powiem tak, e, tak, Elbląg jest tak położony, że tak naprawdę mamy sześćdziesiąt kilometrów, bardzo dobra droga, a przede wszystkim e, bardzo dobre granie. Bardzo dużo drużyn, bardzo różnorodne, co tydzień, co kolejkę z innymi zespołami. E, poziom naprawdę bardzo wysoki, obiekty do grania rewelacyjne. E, pomimo pogody naprawdę jest, mecze są e, gorące, e, naprawdę warto, wszystkim polecam.
To co, trenerze, jak trener ocenia poziom rozgrywek na Jomie?
No jest, jest naprawdę super, bo jest poziom dostosowany do tego, co my trenerzy chcemy, czyli każdy sobie ustawia, e, jaki poziom ma w drużynie i gra z równymi drużynami i naprawdę można tutaj e, dużo osiągnąć i przez to dzieciaki najlepiej się rozwijają.
A zadowolony jest trener ze swoich yy, zawodników?
Bardzo.
No i super, o to chodziło.